Koncert laureatów nagród artystycznych prezydenta miasta Płocka to zawsze duże wydarzenie dla młodych talentów z naszego miasta. Nie inaczej było w tym roku. W sali koncertowej Szkoły Muzycznej wystąpili muzycy i tancerze, których prezydent Andrzej Nowakowski nagrodził za osiągnięcia artystyczne zdobyte w ubiegłym roku szkolnym.
Jest mi niezmiernie miło, że kierując się głosem ekspertów, mogę docenić młodych ludzi, często na progu ich, jestem o tym głęboko przekonany, tej kariery artystycznej. Wierzę gorąco bowiem, że właśnie te nagrody, te wyrazy uznania są dopiero początkiem, a za moment będą oni podbijać sale koncertowe nie tylko Polski, ale być może Europy i świata.
W sumie wyróżnienia oraz nagrody pierwszego, drugiego i trzeciego stopnia otrzymało ponad trzydziestu uczniów szkół podstawowych i średnich. Prezydent nagrodził także czternastu opiekunów artystycznych, którzy wspierają rozwój młodych talentów. szóstego grudnia na Starym Rynku poczuliśmy już świąteczną atmosferę. Mikołajki przed ratuszem, jak zawsze, zgromadziły wielu chętnych do wspólnej zabawy. Rozpoczęliśmy od głośnego odliczania, po którym włączyliśmy świąteczną iluminację rynku. Później przyszła pora na wszystkie przygotowane atrakcje. Były między innymi świąteczne warsztaty, słodki poczęstunek oraz kawa i herbata na rozgrzewkę.
Nie brakowało chętnych do zrobienia sobie zdjęć w fotobudce. Ale największym powodzeniem, jak zawsze, cieszył się święty Mikołaj.